Sleep till I come home. Dream of something sweet. I
Dawaj gramy, a nie.
Kurde, nie. Sprawdzam, jakie mam bronie, bo mam tylko zepsuty nożyk, zajebiście.
Musimy atakować tych ludzi zepsutych.
No co ty?
Poważnie ci mówię.
Ty masz czym przynajmniej?
<laughs> Zawsze mam coś pod ręką.
Przysunie.
Jaka pinda?
No tu jakaś stoi. Zoi.
To twoja koleżanka.
Pinda.
Czemu pinda?
No bo tak.
Ej, on mnie
No.
Sorry.
Co?
Dziwnie wyglądasz z tą pałą, bo tak stałaś bokiem. Nieważne, dawaj, szukamy jakiegoś kontaktu. Jebiście.
No cholera jasna!
Co, znowu cię atakują?
Pomóż mi może! No weź mi pomóż może, co?
No już idę przecież.
Gówno nie idziesz. Stoisz gdzieś tam.
<laughs>
Ja nic nie mogę tego...
Daj spokój, przecież ci pomagam. Ojej.
Biedacz. Dobra, idziemy.
Ojej, chata się podpaliła.
O Jezu!
<laughs> Ja pierdzielę.
Byś mnie podpalił!
Jak? Co?
Chciałeś mnie podpalić, a tam jeszcze byłam.
Ale ja nie wiem, co się stało nawet. Nagle się...
Podpaliłeś mnie.
<laughs> Ale to nie ja!
Chciałeś mnie zabić. Chciałeś mnie zabić.
Jak cię zabić? To przecież ja się tylko patrzyłem i zaczęło się coś palić.
Samo z siebie chciałeś mnie zabić.
Jak chciałem cię zabić? W klasie mam Nissana GTR-a. Pięknie pomalowanego. Wspaniałe mam felgi. Jeszcze jakby z tyłu można było zmienić felgi na inne, to już by było w ogóle odlot. Ale nie mogę tego zrobić, niestety, w tej grze. Powinienem je jeszcze inaczej pomalować, ale może odpuszczę to sobie. Co tu jeszcze? O czymś jeszcze chyba zapomniałem. Kolorki są. Tuning jest, dobra. Z większością tych rzeczy, z większością.
Podobne znaczy.
A ja mam mojego Forda.
No ale żeś się przykampił.
No tak, żeby mnie nie ramowali tutaj.
Proszę bardzo, oto pokaz kółeczek. Sponsorowany przez The Driftlight. O, a to niespodzianka.
Co tutaj robimy?
Nie tu!
W Wordzie, który jak pewnie wiecie daje nam za darmo Pagani, znaczy za darmo, <laughs> za darmo.
Pagani Zonda Roadster. No. I co trzeba zrobić, żeby takowy samochód zdobyć? Trzeba się trochę natrudzić, to na pewno. Trzeba kupić kilka gier, to też. I ogólnie być zajebistym. I ten ostatni powód to jest wytłumaczenie, dlaczego ja jeszcze tej Zondy pięknej czy niepięknej nie mam. Trzy? Trzy chyba. Need for Speed The Run, to jest jeden. Need for Speed The Run. Need for Speed Shift 2 Unleashed i Need for Speed Hot Pursuit. Trzeba mieć. Trzy gry. No i plus oczywiście Need for Speed World.